Murray, one small thing.
Yeah.
When you bring me out, can you introduce me as Joker?
Panika, bieda, bunt. Gotham stało się miejscem beznadziei. W porannych wiadomościach słychać o śmiertelnych wypadkach, wszechobecnym brudzie i szczurach, które nie odróżniają już kanałów od zwykłych uliczek. Chodniki przepełnione są tu tłumami ludzi ukrywających rozłożone wkoło śmietniki, a wśród nich klaun. Osoba tak charakterystyczna, tak prosta do zauważenia, samym wyglądem próbująca bez skutku zwrócić na siebie uwagę innych. Jakich czynów musi dokonać ów klaun, aby ktokolwiek zauważył, że przez cały czas postać ta woła o pomoc, podążając ku zatraceniu? Joker Todda Phillipsa to obraz, który na długie lata zapadnie w pamięci widzów. Film, który po zdjęciu z ekranów kin nadal pozostanie na językach widowni, ale przede wszystkim Joker to film, który zwyczajnie musiał powstać i stać się ciekawą odskocznią od tego, co kino superbohaterskie oferowało nam przez lata. Ale nie wyprzedzając. Arthur Fleck to chory umysłowo były pacjent szpitala psychiatrycznego w Arkham, wychowany przez równie niestabilną psychicznie matkę. Bohater każdego dnia, widząc brud ogarniający każdą chwilę życia, próbuje jak może nadrabiać dobrą miną do złej gry. Życie mocno daje bohaterowi w kość, ten jednak trwa ku nadziei, iż pewnego dnia zostanie komikiem i tym samym spełni marzenie poznania swego wielkiego idola, który przez lata był dla bohatera ikoną ojca, jakiego ten nigdy nie miał. Arthur jest postacią, która bardzo chciałaby zostać zauważoną, zrozumianą, a co najważniejsze, wysłuchaną. Kolejna sesja terapeutyczna, podczas której bohater w spokoju może jedynie wypalić papierosa, oczekując nowej recepty na leki, nie przynosi skutku. Arthur to gość wręcz zniszczony, przygnieciony przez śmieci tego miasta, ludzi, którzy spychają go na margines, nie dając mu dojść do słowa, słysząc go jedynie, kiedy ten w konwulsjach śmieje się przez łzy. Ale <laughs> wybaczcie tak długą rozpiskę związaną z bohaterem granym przez majestatycznego Joaquina Phoenixa, jednak tegoroczny Joker Phoenixem właśnie stoi. Psychika bohatera i to, co chodzi mu po głowie, przez cały czas zaprząta nasze myśli. Kamera cały czas podąża za głównym bohaterem i przedstawia świat tylko z jego perspektywy. Wraz z bohaterem nie odróżniamy jawy od koszmarów, współczując mu, aby w pewnym momencie zobaczyć, że sami tworzymy takie potwory, aby po chwili ze wstydem usunąć się w cień. Joker jako film jest właśnie taką bardzo poetycką, niemal oniryczną lekcją o potrzebie współczucia i empatii z dobitnie zawartym morałem pokazującym, do czego może doprowadzić jego brak. Na tym polu film radzi sobie wręcz dobrze. Nawet bardzo dobrze. Brakowało mi w nim jednak zbalansowania w odróżnieniu przez nas samych, co jest dobre, a co złe. Dajmy na ten przykład Thomasa Wayne'a. Jako antagonista głównego bohatera sprawuje się wręcz niesamowicie i miło zobaczyć tę postać w innym świetle. Jednak jako osoba publiczna w telewizji prezentuje się on Jako postać zwykłego buca, pewnego swojej przewagi nad opozycją. No i pomimo braku loga DC, film i tak nie ukrywa, że może nie tyle jest częścią uniwersum, ale jest częścią historii, którą znamy, no i powoli mamy jej dość. Na szczęście odwołań do samego uniwersum komiksowego jest na tyle mało, aby przymknąć nań oko, jednak mogły zostać ukazane subtelniej. To powiedziawszy, czuję, że twórcy dali reżyserowi opowiedzieć historię tak, jak ten tego chciał. Praca kamery, która niemal w ogóle nie opuszczała naszego antybohatera, głównie skupiając się na jego ciele oraz małych detalach na twarzy, czasem pokazując w kadrach amerykańskich, jak śmieci wręcz wysypują się ze śmietników stojących obok stosu kolejnych śmieci, gra światłem nocnych latarni potęgujących wrażenie brudu i może wyjdę na małego masochistę, ale od bardzo, bardzo dawna nie widziałem tak dobrze nagranego dymu papierosowego wypuszczanego z ust głównego bohatera. Dosłownie, Joaquin Phoenix trzymający papierosa w półzbliżeniu to mój kadr roku. Zdjęcia są tu niesamowite. Genialnie uchwycają, jak to się mówi, te momenty. Podoba mi się ponowne użycie kontrabasu, poprawcie mnie w komentarzach, jeśli była to wiolonczela, w muzyce, który już chyba na stałe zapisze się jako przewodni instrument pod motyw postaci Jokera. Muzyka jest tu wręcz genialna, jednak może to przez seans w IMAX, ale czułem, że ta została wmontowana trochę za głośno. Ostatnim razem miałem styczność z takim sprzężeniem przy Dunkierce Nolana. To, co jest jednak najważniejsze, to fakt, że prędzej czy później na pewno powstałby film taki jak Joker. I tak samo jak cel głównego bohatera jest dla nas tematem do interpretacji, gdyż od nas zależy, czy bohater stał się lekiem, zarazą, czy konkluzją stanu społecznego miasta Gotham, tak powoli pojawiający się nadmiar dobrych, acz bezpiecznych pozycji filmowych z tego gatunku nieubłaganie zbliżał nas do momentu zapowiedzi tegoż filmu. Filmu, który będzie krytykowany przez jednych i chwalony przez drugich. Jednak za parę lat, gdy kurz opadnie, szósta faza MCU będzie daleko za nami, a filmy DC godnie patrzeć będą konkurencji w oczy, wszyscy pamiętać będą Jokera. Filmu bliższego niż mogłoby nam się wydawać na pierwszy rzut oka. Filmu tak podobnego do twórczości Scorsese, jednak dalej będącego koherentną historią. Filmu wręcz proszącego się o miano arcydzieła, jednak dalej mającego coś za uszami. Czasem do bólu pretensjonalnego, ale na pewno nie efekciarskiego. Jestem zwyczajnie zdewastowany, ponieważ jest to gatunek filmu, którego zwyczajnie nie oglądam i nie lubię, ponieważ nie lubię pastwienia się psychicznie nad głównym bohaterem przez reżysera. Ale tym razem, dalej będąc nieprzyjemnym, film sprawił, że nie mogę się doczekać następnego seansu i tego poczucia brudu za uszami, czując, że może gdzieś tam na świecie jest osoba, która potrzebuje pomocy tak samo jak Arthur, a ja, tak jak ta bogata społeczność, siedzę w kinie i dobrze się bawię. No aż mi wstyd. A jak wam się spodobał nowy Joker? Dajcie znać w komentarzach i widzimy się już niedługo. Ja jestem Maciej z Nowego Uniwersum, swoje zdanie przedstawię, ale i tak tego nie zrozumiecie. Hejka!